Cześć, witam was wszystkich serdecznie z tej strony Goldstriker i dzisiaj kolejny odcinek Call of Duty Ghosts, a jest to Team Deathmatch na mapie Whiteout, także mapa, która od dawna już tutaj nie gościła na moim kanale, także pogramy sobie na tej mapie, zobaczymy, jak mi pójdzie, mam nadzieję, że dobrze, jeszcze nie wiem, jaką będę bronią grał, ale na pewno raczej helikoptera uszy, ponieważ jest to dość duża mapa, także e, jeżeli jest to duża mapa, to, to zazwyczaj ja się poruszam helikopterami, bo za, zazwyczaj jeżeli przechodzę z jednego końca mapy na drugi koniec mapy, to okazuje się, że nie ma wrogów i muszę z powrotem zachrzaniać na drugi koniec mapy, właśnie przed chwilą, z którego wróciłem końca mapy.
Team deathmatch. Time to work, soldiers.
Także ja sobie zawsze wspomagam się tutaj helikopterami, a gramy dzisiaj z S A osiemset pięć bronią i mam nadzieję, że mi jakoś tutaj solidnie pójdzie. Mam taką nadzieję.
We're in the lead.
Plecy chcę zrobić, nie? Już tutaj wyczyszczone. I dokładnie tutaj lecimy. Tam jest wróg, tam jest wróg. Tam są. Jeden. Dwa.
Guard dog ready.
Trzy. Cztery. Pięć. Ale się idzie tutaj z nimi. Bułka z masłem.
Hind standing by.
Problem jest w tym, że mam bardzo mało amunicji.
Friendly Hind incoming.
A nie lubię mieć mało amunicji, więc nawet dobrze idzie mi tutaj. Chyba sobie psa przywołam. Tak na wszelki wypadek. Muszę iść teraz po tą broń. Dobra, uciekamy tutaj.
Helo pilot ready.
Mamy helopilota. Bardzo dobrze, bardzo mnie to cieszy, że mamy helopilota. Gdzieś tutaj powinien być następny wróg. O, właśnie mój pies zabił go. No i szukamy wroga. Wiem, że tutaj jest w tym budynku z prawej strony, więc chyba tam się przemieszczę.
SATCOM uplink enabled.
Gdzieś tutaj powinien być wróg właśnie.
Wymienimy sobie broń na Reapera. O, fajnego Reapera mamy z fajnym kamuflażem. Możemy grać czternaście na zero, nie jest źle. Myślę, że mogę tutaj gdzieś spocząć i sobie użyć tego całego mojego hilopilota. Dobra, spoczniemy sobie tutaj. Gdzieś na ziemi. O, tu jest chyba fajne miejsce. Tak, i używamy hilopilota, żeby jak najszybciej ich tutaj ściąć z nóg.
Friendly Helo pilot active.
Także tak jak mówiłem, teraz się poruszałem po prostu przez te ostatnie trzy minuty i szukałem tych wrogów. A jeżeli mam hilopilota, to po prostu robię tak. Dziękuję bardzo. Jeden. Drugi. No i teraz jakoś idzie przynajmniej. Znacznie szybciej. Znacznie, znacznie szybciej. Podoba mi się to. I lecimy nadal. Pięknie, lecimy. Cały czas sobie tutaj latamy i szukamy wrogów. Bardzo fajnie, przyjemnie. No. Więcej wrogów poproszę, więcej wrogów. Ja tutaj już robię marmoladę.
Friendly communications uplink established.
Taki przepis rodzinny, marmolada tutaj z wrogów. No i dwadzieścia pięć na zero, nie jest źle, jest dobrze. Czyli wracam już do formy, tak można powiedzieć, bo to jest taki wynik, gdzie, gdzie normalnie kiedyś osiągałem spokojnie. Ostatnio miałem problem już z takim osiągnięciem z takiego wyniku. Ups, wezmę sobie Remingtona. Wolę tego Remingtona chyba od tego Reapera. Remington jest bardziej stabilniejszą bronią. Ups, gdzieś tutaj jest wróg, gdzieś tutaj jest. Dobra, przesuwamy się do przodu, bo tu nie ma sensu już po tej stronie mapy tutaj się trzymać. Tylko wolę się do przodu ruszyć. Tak, dokładnie gdzieś tutaj powinien być wróg. Mam przynajmniej taką nadzieję, że tutaj gdzieś wróg będzie. Pójdziemy sobie tak ryzykownie, bo środkiem. Ale powinno być dobrze. No i wiedziałem, I D, za bardzo się pospieszyłem, dwadzieścia siedem na jeden, to i tak jest K D, e, dwadzieścia siedem. Nawet jeżeli się ma jedne, jeden zgon, ale jeszcze tutaj dużo jest przede mną. I zresztą widzicie, jak jest duża mapa, no to z tymi, z tymi tutaj takimi bez helikoptera, bez helikoptera sytuacjami, no jest dużo ciężej. Nie jest łatwo.
Ale jest dobrze. O, chyba mnie ktoś nawet rozpoznał tutaj w komentarzach. Widzę, że ktoś napisał siema Goldstriker. Odpiszę mu zaraz po filmiku, żeby teraz sobie nie przeszkadzać tutaj. Tutaj chyba był wróg. Nie, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Zabity, pięknie. Odpiszę mu ta, teraz, żeby nie było, że jestem niemiłym człowiekiem tutaj. No, trochę się przestałem skupiać przez to, że, że odpisałem, ale to się nic nie stało.
Guard dog killed in action.
Ważna jest kultura. Kultura przede wszystkim. Jest tam wróg? Nie, nie ma wroga. Muszę się znowu tutaj do przodu gdzieś poruszyć.
We're winning this fight.
Wiem, że tutaj z lewej strony jest. Dokładnie. Obawiam się, że tutaj jest jeszcze. Takie są moje obawy.
Guard dog ready.
No i dokładnie, mamy pieska. Może znowu będzie kolejny helikopter. No i leć, piesku, leć, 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 leć. Zabijemy? Zabije piesek? Nie. Chyba nie zabił. Piesek nie ogarnia. Piesek na jakiejś wściekliźnie tutaj powinien grać, ale nie gra na wściekliźnie. Wow! Byłem ślepy.
Guard dog killed in action.
Byłem ślepy, przyznaję, byłem ślepy. I się chyba trochę rozkojarzyłem. No tym, że jest powolna gra tak naprawdę. Ja nie lubię, gdy jest wolna gra i gdzie muszę szukać naprawdę tych wrogów tyle. Nie lubię tego. No i co się stało? Co się stało? Z- zabiłem go, naprawdę. <laughs> Można powiedzieć, że go zabiłem, ale jakoś coś się stało, że po prostu jakby nie weszły te kule w niego. No dobra, nic się nie stało. Można się do przodu teraz poruszyć. Jest tu, w domku jest.
No jest tam. Ale mam wrogów.
Enemy SATCOM spotted.
Wrogów mam głupich i mam głupich też teammateów. Także kolegów z drużyny. Ale chyba kolegów z drużyny mam jeszcze bardziej głupszych. Bo to, co oni tutaj wyczyniają, to naprawdę przekracza wszystkie tutaj moje... <laughs> Wszystkie moje tutaj najgorsze sny i najgorsze obawy. Ilość, ilość braku ogarnięcia tutaj przez kolegów z drużyny, łącznie z pilnowaniem moich pleców, tutaj bardzo, bardzo duża. A, miałem plecy! I to kobiety, od tyłu.
Mission accomplished. A good day's work.
Dobrze by było. Ale blisko było, blisko było. Ale i tak bardzo było dobrze. No już jestem wyzywany od hakerów. trzydzieści sześć na pięć, także to nie jest zły wynik. To jest bardzo dobry wynik. Mi się strasznie, strasznie podoba ten wynik. Zwłaszcza ten początek. Potem już było jakieś takie rozkojarzenie. Też odpisałem tam komuś, się rozkojarzyłem trochę. No i jeszcze potem jakieś dziwne miałem rzeczy z celowaniem. Nie wiem, co się stało. Powinienem zabić kogoś, ale sam zostałem zabity, więc mam nadzieję, że i tak się wam gameplay podobał. Ja was widzę w swoim następnym odcinku. Cześć i trzymajcie się!